Dzień doberek, dzień doberek. Vlogmas dzień piętnasty. Dzisiaj przynajmniej mam tło. Nie możesz tu dzisiaj być, wiesz, bo tutaj będziemy dzisiaj piec pierniki. Rozumiesz? Dobra, Jacek chyba zrozumiał. Albo i nie, zaraz się okaże. Bo tak, kochani, tak, ja piekłam już pierniki, ale pierniki dla siebie, dla moich bliskich, a nie mam upieczonych pierników dla mojego męża. I dzisiaj, kochani, będzie moja wariacja na pierniki ketogeniczne. Czemu wariacja? Dlatego, że tak, obejrzałam całe mnóstwo przepisów i zrobiłam sobie z tego taki jakby y, swój przepis, czyli z tego coś tam wzięłam, z tego coś. Nie mam pojęcia, co z tego wyjdzie, bo to jest moja pierwsza próba tutaj. Zrobię ją z Wami. Miejmy nadzieję, że się uda. Tu Wam teraz wjedzie składniki na, na te pierniki. Wjedzie Wam przepis. Yy, chcę tylko napomknąć, że generalnie to w takim przepisie na ketogeniczne pierniki powinny się znaleźć jedynie słodzidło, w sensie jakiś erytrytol, ksylitol czy coś takiego, ale mój mąż tego w ogóle nie akceptuje. Mówi, że już woli trochę miodu naturalnego niż te słodzidła, więc u mnie będzie odrobina miodu i to też niedużo, a u Was, jeżeli chcecie mieć takie stricte ketogeniczne, no to użyjcie sobie jakiegoś yy, słodzidła. I yy, co będziemy potrzebować? Tak, yy, mąkę yy, migdałową, taką fajną, yy, yy, dobrze mieloną, yy, kakao, przyprawę do pierników, proszek do pieczenia. Yy, co dalej? Yy, zmielone siemię lniane, yy, łuskę babki jajowatej, roztopiony olej kokosowy, Gęstą śmietanę, jedno jajko, no i w moim przypadku trochę miodu yy, do posłodzenia. I teraz obniżę Wam kamerę i będę tutaj z Wami działać. Najpierw sobie zmieszam wszystkie suche składniki, czyli yy, mąkę migdałową, przyprawę do, pie-, yy, przyprawę do pierników, kakao, proszek do pieczenia, yy, zmielone siemię lniane i łuskę babki jajowatej. To wszystkie suche składniki sobie pomieszam, tak żeby nie było nigdzie grudek. Wszystko ładnie trzeba rozetrzeć. No i przede wszystkim to się wtedy też te proszek się wszędzie rozejdzie równo, przyprawa się prze-, rozejdzie równo, kakao, więc to jest dobre w tym, żeby tak sobie wymieszać. Dobra. I teraz tu mam w garnuszku kwaśną śmietanę, do której wbijam jajko. Zamieszam sobie to. Do tego wlewam rozpuszczony olej kokosowy. I myślę, że tak ze dwie łyżki miodu. Ok. I to wszystko mieszam. Przelewam sobie teraz te płynne składniki do miseczki. Jeszcze troszeczkę pomieszam.
O, przelewam te płynne składniki do miski. Słuchajcie, trzymajcie kciuki, żeby się udało. <laughs> Dobra. I teraz do tego dodaję suche składniki. O, mamy taką masę. I teraz ja myślę, że trzeba ją wyłożyć. Nie wiem, czy jeszcze tutaj hmm, nie dosypać trochę mąki, ale to nam jeszcze tutaj się troszeczkę ściągnie. Hmm. Ryzyk fizyk. Zostawiam to tak. To znaczy zostawiam. Przełożę to na folię i włożę do zamrażarki. Jeżeli się okaże to mimo wszystko po tym czasie za luźne, wgniotę tutaj trochę mm, jeszcze mąki, ale myślę, że nie będzie tak źle, no bo olej kokosowy nam się tutaj e, ściągnie. Dobra. Lecę z tym do zamrażarki na jakąś godzinkę. Minęła godzinka. Moje ciasto zrobiło się dość sztywne i zobaczymy, jak będzie się wałkować. Wezmę sobie tylko kawałek, bo nie wiem, jak się pracuje z takim ciastem, więc odłamię sobie może kawałek najpierw. Dobra, to przykrywam z powrotem.
Dobra. Kładę to na macie silikonowej i przykrywam papierem. I teraz wiem, że takie ciasto trzeba wałkować spokojnie, bo ono nie zachowuje się tak jak ciasto z glutenem, więc lepiej e, nie naciskać tak bardzo, e, wałkować wolniej, bo ono się i tak będzie tutaj trochę kruszyć i rozłazić, ale będziemy je tutaj poprawiać. O. Zobaczymy. Dobra, jeszcze. Chciałabym je rozwałkować tak na pół centymetra, tak jak te moje pierniki, co piekłam. Wydaje mi się, że to jest dobra ym, grubość na pierniczki. I y, włączyłam sobie w międzyczasie y, ten piekarnik, tak? Muszę sprawdzić. Jeszcze odrobinę. Jeszcze odrobinę z tej strony. No dobra, biorę sobie foremeczkę i tak spróbujemy to wycisnąć ciasteczko. Z tymi naprawdę trzeba się delikatnie obchodzić. Chyba sobie wezmę kawałek nożyka. Więc tutaj trzeba będzie delikatnie... O, to jest w sumie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po pieczeniu. Na razie wygląda dobrze. Będę układała. I następne. Od razu wszystkie chyba wykroję.
O. Dobra. Teraz muszę to... Dobra, słuchajcie, to teraz wrzucam do piecyka, a resztę na chwilę jeszcze włożę do lodówki, bo widzę, że ciasto szybko łapie temperaturę. No słuchajcie, powiem nieskromnie, pierniczki udały się jak malowane. Ostatnia partia jeszcze siedzi w piekarniku, ale <laughs> mój mąż już próbował i stwierdził, że one do świąt na pewno nie wytrzymają i że będę piekła je jeszcze raz. Ale chętnie mu je upiekę, bo wiem, że nie ma zbyt wiele opcji w tej diecie ketogenicznej na słodycze. Słodycze. A te pierniczki wyszły naprawdę smaczne, więc y, to był taki mój, y, w sumie, y, no mój przepis, bo wzięłam trochę z tego, trochę z tego, trochę dodałam, trochę zmieniłam i wyszedł y, przepis mój, ale słuchajcie, y, one są, zobaczcie, mięciutkie. Popatrzcie. Mięciuteńkie.
I bardzo pyszne. Mi też smakują.
Jeżeli macie ochotę, możecie je polać gorzką czekoladą albo zrobić z jakiegoś słodzidła lukier. No, tak też pięknie smakują, więc u nas nie będzie nic. A ja na dzisiaj kończę już ten vlog. Życzę Wam miłego dnia i do juterka. Pa, pa!